Kolejna środa, moi drodzy widzowie, i przed nami kolejna ciekawa whisky. Whisky z destylarni Benromach. Whisky wyjątkowa na swój sposób, gdyż był to pierwszy single cask od Benromacha zabutelkowany z polskiego dębu. Czyli whisky, która była leżakowana w beczce zrobionej z polskiego dębu. Jak to wypada? Zaraz się o tym dowiemy. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław Poremski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj whisky z destylarni Benromach. Jak już mówiłem, jest to dość wyjątkowa whisky na swój sposób, gdyż jest to whisky, która leżakowała w beczce z polskiego dębu. Była to pierwsza tego typu whisky zabutelkowana przez destylarnię Benromach i ta konkretna whisky to była edycja Distillery Exclusive, czyli była dostępna tylko i wyłącznie w destylarni. Whisky zabutelkowana w wieku lat 16, jak już mówiłem, leżakowana w beczce z polskiego dębu, w której wcześniej leżakowało jakieś polskie czerwone wino. No tutaj niestety destylarnia nie chce się dzielić informacjami na ten temat. Whisky zabutelkowana w mocy 58,1% alkoholu, bez filtracji na zimno i bez karmelu. I tak, moi drodzy widzowie, ta whisky nam się prezentuje, jeżeli chodzi o kolor. Kolor ciemny, wręcz mahoniowy. Tak jak już mówiłem, była to pierwsza edycja z polskiego dębu zabutelkowana przez Benromacha. Po czym pojawiło się jeszcze kilka single casków, nieco młodszych, w okolicach 8-10 lat. Pamiętam, w Wielkiej Brytanii była dostępna beczka 772 i 771. Wiem, że jakaś beczka z polskiego dębu poszła również na rynek europejski, czyli być może w Polsce coś się pojawiło w międzyczasie. Ale jak już mówiłem, to była pierwsza i de facto najstarsza wiekowo whisky zabutelkowana z polskiej beczki, z polskiego dębu przez destylarnię Benromach. Oczywiście Whisky Base w opisie pod filmem, a my przyjrzyjmy się nieco bliżej naszej dzisiejszej whisky. Aromat przepiękny, jak to w przypadku Benromacha bywa. Mamy tutaj dość sporo dębiny wyczuwalnej na nosie. Sporo nut takich owocowych, nut kojarzących się ze świeżymi czerwonymi owocami. Jest czerwona porzeczka, Są nuty agrestowe, nuty żurawiny, trochę poziomki. Mamy tutaj sporo karmelu. Jest trochę wanilii, szałwia. Takie delikatne nuty ziołowe się pojawiają. Mamy tu również trochę czekolady, mlecznej czekolady, trochę takich nut kawowych, nuty cynamonowe. Powiem szczerze, prawie 60% alkoholu, praktycznie zero. Ten aromat jest bardzo fajnie poukładany. Nie czuć alkoholu. Alkohol w ogóle nie szczypie, nie gryzie. Czuć ciężkość tej whisky. Czuć ten taki delikatnie zakurzony, mięsny destylat. No, pachnie przepięknie. Zobaczmy, jak smakuje. Pierwszy łyk jest naprawdę gromki, muszę przyznać. Whisky bardzo mocno oleista. Whisky bardzo mocno skondensowana. Mnóstwo treści w sobie zawiera. Słodka, zbożowa. Do tego dostajemy mnóstwo takich nut drzewno-waniliowych, taki skarmelizowany cukier. Do tego mamy sporo takich właśnie owoców, trochę leśnych, trochę jeżyna, czerwona porzeczka, trochę takich delikatnych nut ściągających, agrestowych powiedziałbym nawet. Do tego dochodzi nam poziomka, do tego dochodzi nam truskawka. I to wszystko jest umorusane w tym takim karmelu, nazwijmy to w taki sposób. Mamy tu trochę takich nut notabene ziołowych, coś co w aromacie pojawiało się jako szałwia. Tutaj mamy trochę takiego tymianku, trochę rozmarynu powiedziałbym nawet. Wszystko to jest bardzo fajnie skomponowane. No whisky ma przepotężną moc i tutaj ta może nie tyle alkoholowość, co pikantność, co moc alkoholu daje się dość mocno we znaki. Jest to 58%, więc jest takie uderzenie, solidne uderzenie mocy przy pierwszym łyku. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać dalej.
Drugi łyk zdecydowanie bardziej przyjazny. Oczywiście jest to ciało, jest ta gęstość, ta oleistość. Natomiast przy drugim łyku mamy tutaj takie nuty owoców lekko suszonych. Pojawia się jakaś rodzynka, pojawia się suszona żurawina. Jest taka ciężkość suszonych owoców. Do tego dochodzi nam trochę mlecznej czekolady, do tego dochodzą nam delikatne nuty kawowe. Im dłużej to whisky w ustach trzymamy, tym więcej takich nut delikatnie winnych, trochę wytrawnych, idących w kierunku właśnie agrestu, zaczyna się pojawiać i w momencie, kiedy to whisky przełykamy, mamy eksplozję smaku. Mamy mleczną czekoladę, mamy rodzynki, mamy suszone owoce, mamy świeże owoce. Jest sporo jeżyny, takich nut owocowych, które idą w kierunku nawet trochę czarnej porzeczki wręcz. Do tego mnóstwo czekolady, mnóstwo kawy. Cały czas jest słodko, cały czas jest przyjemnie i oleisto. Idziemy dalej. Po przełknięciu z jednej strony mamy tą taką delikatną kwasowość agrestu, taką delikatną winność agrestu, powiedzmy. Trochę czarnej porzeczki. Z drugiej strony jest taka miodowa słodycz, która bardzo fajnie się komponuje tutaj z całością. Notabene jest to whisky nietorfowa, przynajmniej ja tutaj nie wyczułam w ogóle torfu. I wydaje mi się, że tym razem wybór padł na destylat kompletnie niedymiony, bez wpływu torfu na całokształt. Finisz długi, trzymający się języka. Mamy na języku tą oleistość. Czujemy w jamie ustnej tą miodową słodycz, te wszystkie suszone owoce, tą kawę, tą mleczną czekoladę. Kawa z mlekiem, słodziutka kawa. No jest słodko, winnie, słodko, miodowo. No tutaj tak naprawdę dębiny w finiszu w ogóle nie ma. Mamy bardzo przyjemną paletę smaków, która pozostaje nam w finiszu, która trzyma się dość długo. Jest ona bardzo przyjemna i trwa, i trwa, i trwa. Moi drodzy, muszę przyznać, że jest to kawał dobrej whisky, naprawdę. Jest to jeden z lepszych Benromachów, jakie piłem. Może nawet na ten moment sytuowałaby się ta whisky jako najlepszy Benromach, jaką piłem, natomiast staram się nie oceniać whisky, z którym mam styczność tylko i wyłącznie za pośrednictwem sampla. Musiałbym z nią spędzić trochę więcej czasu, żeby wyrobić sobie jakąś konkretniejszą opinię. Jak na pierwszy strzał, na pierwszą próbę, jest to naprawdę rewelacyjna whisky, która jest godna uwagi. Niestety, jak mówiłem, Jest to whisky dostępna tylko i wyłącznie w destylarni. Przepraszam, była to whisky dostępna tylko i wyłącznie w destylarni, bo było to już jakiś czas temu, około 2 lata temu bodajże, z tego co pamiętam, kiedy ta edycja ujrzała światło dzienne. Sprzedało się to stosunkowo szybko, cena około, z tego co pamiętam, około 140-150 funtów za butelkę. Natomiast, jak już mówiłem, pierwsza whisky zabutelkowana z polskiej beczki, z polskiego dębu. Zresztą master distiller czy menadżer destylarni Benromach jest wielkim fanem beczek zrobionych z polskiego dębu i takowych beczek trochę zalał, więc podejrzewam, że w przyszłości będziemy mogli spotkać się z kolejnymi ciekawymi edycjami Benromacha zabutelkowanymi z polskich beczek. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo, moi drodzy widzowie. Jeżeli mieliście styczność z jakąkolwiek whisky z destylarni Benromach, która została zabutelkowana z polskiej beczki, dajcie znać w komentarzu pod filmem. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.